Cześć, w tym odcinku krok po kroku pokażę Ci, jak zamontowałem baterię bidetową w łazience. Jeśli jesteś zainteresowany tematem, to zachęcam do obejrzenia filmu. No więc tak, do baterii jest potrzebna ciepła oraz zimna woda. Ja już sobie zasilanie wyprowadziłem. Nagrałem to w odcinku, gdzie rozprowadzałem instalację w całej łazience. A wyglądało to tak, że zimną wodę doprowadziłem sobie za pomocą trójnika, którym podpiąłem się do zimnej wody od kibelka. A ciepłą wodę podłączyłem bezpośrednio do rozdzielacza. Także jak już mam zasilania, to wyznaczam sobie dokładne miejsce montażu baterii. Pomocniczo ustawiam sobie laser, który wyznacza mi finalną płaszczyznę ściany. A to po to, abym wiedział, jak głęboko mam zamontować baterię. Jak dla mnie jest to jeden z ważniejszych etapów przy całym montażu baterii. Odległość od ściany oczywiście zawsze jest ujęta w instrukcji. Kolejno przypasowuję baterię. No i sprawdzam, czy wszystko będzie pasować. Tak jak widać na filmie, ja do baterii wkręciłem sobie na sucho kolanka, do których będę podłączał rury PEX. No jak wszystko pasuje, to zabieram się za ich uszczelnienie. A uszczelniać będę za pomocą pakuł. Najpierw graduję gwint na kolanku. Zazwyczaj do tego celu używam brzeszczota, a to po to, aby przy uszczelnianiu pakuła nie chciała się skręcać razem z gwintem. Następnie wydzielam sobie odpowiednią ilość pakuł i zaczynam nawijać na kolanko zgodnie z kierunkiem gwintu. A ile nawijam tych pakuł? Trudno określić, już tyle gwintów uszczelniłem, że mniej więcej wiem, ile potrzeba. Ale przy skręcaniu kolanka do baterii, kolanko nie może iść za lekko i też nie może iść za ciężko. Że tak powiem, musi iść ciężko, ale z wyczuciem. No i samo nawijanie zaczynam od początku gwintu. No a gdy pakuły już nawinę na gwint, to nakładam pastę do uszczelnienia gwintów. No i tak uszczelnione kolanka wkręcam w baterię. Na początku samą ręką, no ale potem muszę się wspomóc kluczem. Na razie kolanka zostaje w tej pozycji, bo inaczej nie zapiąłbym szczęki. A dlaczego tak? Bo przecież mogłem zastosować przedłużki, to wyjaśnię za chwilę. Teraz na odmierzonej wysokości obcinam sobie peksy, kalibruję i nakładam baterię. Ciepła woda oczywiście z lewej strony. Pamiętam oczywiście o tym, aby biała rura PEX doszła aż do otworu kontrolnego na złączce. No i nadszedł czas zaprasować złączki.
No i teraz trochę nietypowo, ale muszę sobie dokręcić samą baterię na już zaprasowanych złączkach. O, właśnie tak. A dlaczego nie zastosowałem tutaj przedłużek? Bo oczywiście mogłem, bo z lewej strony będzie dość blisko szafa. No i klienci się boją, że stolarz przy montażu tej szafy może się wkręcić w rury. No jak to bywa, zapytali się, czy jest taka możliwość, aby te rury były jak najbliżej siebie. No oczywiście, że jest. No to zrobiłem. Teraz muszę sobie ją tylko odpowiednio ustawić i zamocować. A jeśli chodzi o wysokość montowanej bidetki, to u mnie ona wyszła dokładnie na 67 cm do osi bidetki. A dlaczego na takiej wysokości? Zawsze ustawiam baterię tak, aby wąż od słuchawki nie dotykał ziemi. Tutaj dokręciłem sobie jeszcze taśmę perforowaną, która powinna zapobiec przemieszczeniu się bidetki do przodu. To teraz jeszcze sprawdzę, czy wszystko działa oraz szczelność. Wstępnie zarzucam klejem, jakimś gipsowym, który szybko zwiąże, a potem jakimś lepszym, na przykład do kafli. No tak wygląda już całkowicie zarzucona bateria. A tak opłytowana płytą GK. No i tak jak widać, rury nie zmieściły się w płycie GK. Dlatego nakleję tutaj ręcznie wycięty mankiet. A to po to, żeby dodatkowo uszczelnić. Czy jest to jakoś super potrzebne? Myślę, że nie. Ok, przyszedł czas na wycięcie otworu w płytce. Tutaj muszę zwrócić uwagę na to, że rozeta od baterii bidetowej ma dodatkowy pierścień, który muszę uwzględnić przy rozmiarze otworu. Wybieram odpowiedni rozmiar koronki. No i na początku wywiercam otwór. No i teraz, kiedy udało się wywiercić otwór, to mniejszym wiertłem rozwiercam mniej więcej do kształtu kwadrata. O, właśnie tak. Aż do czasu, aż rozetka będzie pasowała. Oczywiście z lekkim luzem. Teraz na sucho, czyli bez kleju, przypasuję płytkę, czy wszystko pasuje. Samą baterię przed nałożeniem rozetki namaczam mydłem. No i wszystko jest ok. Można kleić płytkę. No i dobra, płytka przyklejona, to mogę zmontować całą baterię. Na początku zakładam uchwyt na słuchawkę.
Zakładam zaślepki na wkręty. Następnie zakładam dźwignię ręczną przy pomocy klucza imbusowego, który jest w zestawie. Oczywiście zaślepka. No i na końcu dokręcam słuchawkę. No i gotowe, bateria zamontowana, można używać. No i na dzisiaj to już będzie wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jak dotrwałeś do końca, zostaw łapkę, subskrypcję i do następnego odcinka. Cześć!